Jezusa nauka była prosta. Jego mowa była bardzo prosta. On mówił, na tej drodze głupi nie zbłądzi. Pytanie jest, kto wybiera tą drogę. To jest zwykłe pytanie do ludzi. Kto wybiera tą drogę? Kto w ogóle chce osobiście poznać Jezusa? Kto Go chce osobiście doświadczyć? Nie przez kogoś, nie przez religię, nie przez gadkę, tylko kto Go chce osobiście poznać i doświadczyć. Osobiście, bo może każdy. Jeżeli dzisiaj do Niego powiesz, przyjdź, bo chcę Ciebie poznać, to Go poznasz. Jeżeli powiesz, przyjdź, bo chcę Ciebie doświadczyć, to Go doświadczysz. Zapewniam, że doświadczysz. Jak? Nie wiem, jak doświadczysz, ale na bank będziesz mieć takie doświadczenie, bo Bóg jest na wyciągnięcie ręki dla każdego człowieka i każdy może Go doświadczyć. Nie musisz zrobić jakiegoś uczynku, żeby Go doświadczyć. Nie musisz pójść do kościoła, żeby Go doświadczyć. Musisz po prostu zawołać do Niego: przyjdź do mojego życia. Chcę Ciebie poznać. Tyle lat bez Ciebie albo bez wiedzy. Nawet nie wiedziałem jak, bez możliwości. Ale dzisiaj przyjdź do mojego życia, bo chcę Ciebie poznać i chcę Ciebie doświadczyć. I doświadczysz Jezusa. Tak, że będziesz Ty wiedział, że to jest Bóg.